Pewnie będę tego żałować, ale <laughs> skomentuję wszystkie filmy, które użyją tego dźwięku.
Czy wy to widzieliście? Czy wy to widzieliście? Ciocia Balerina wrzuciła film, gdzie powiedziała, że skomentuje każdy film z tym dźwiękiem. A ja na swoim drugim koncie wrzuciłem film i nie skomentowała. I teraz jest mi tak smutno, że dzisiejszy odcinek nie będzie nic komentował. Nie będzie to żaden gameplay, bo w dzisiejszym odcinku dowiemy się, jak nie zostać zwyzywanym. Zanim przejdziemy do odcinka, szybki disclaimer, bo wszystkie treści, które przedstawię w tym odcinku, nie wymyśliłem ja, bo odcinek został zrobiony na prośbę użytkownika Blazing, ale wszystko, co w nim powiem, powiedział mi na ucho użytkownik Gabi. Pierwszym przykładem jest to, że jeżeli jakaś persona powie ci, że jesteś adoptowany, możesz używać czarnej psychologii szmigoli szmegolastych mango i odpowiedzieć mu w taki sposób. Ej, jesteś adoptowany. No, a mnie chociaż rodzice chcieli, a twoim Filop przyniósł ciebie pod dom, chociaż nie chcieli. Ale pocisk! Następnym pociskiem będzie to, jeżeli ktoś ci powie, ale ty jesteś gruby. No to powiedz mu tak. A ty jesteś głupi i brzydki. A kolejnym pociskiem jest to, że jeżeli ktoś coś niemiłego do ciebie powie, to możesz mu powiedzieć to. A, rozumiem, bo ty lubisz deszcz. I on wtedy się zapyta, a czemu ja lubię niby deszcz? A ty mu powiesz, bo to jedyne, co na ciebie leci. I ostatnim pociskiem jest na dzisiaj taki, że jak Filop będzie wam gadał stanks, gnanks, stanks, gnanks, stanks, gnanks nad uchem, to możecie mu powiedzieć zamknij mordę. Koniec. O, i zapomniałem o najważniejszym. Dobranoc, Gabrysiu, miłych snów.